Siemanko, siemanko moi kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Słuchajcie, mamy dzisiaj 1 grudnia, czyli pierwszy vlogmas już się nagrywa. Czy będę nagrywać codziennie? Nie wiem. Taki miałam plan. W tamtym roku chyba udało mi się 20 czy 21 dni nagrywać. No wiecie, choroba, nie choroba, różnie to bywa. Myślałam, że może będę nagrywać tylko co drugi dzień, ale pomyślałam sobie, nie, spróbuj, dasz radę. Jak nie dam radę, wyjdzie tych vlogmasów mniej, czy będzie na przykład jeden vlogmas, to znaczy film z 2 dni, zobaczę. Nie chcę tutaj oszukiwać, nie chcę tutaj obiecywać, bo wiecie, życie płata różne figle i pisze swoje scenariusze, więc my możemy sobie tylko pomarzyć. Dobrze, jak już widzicie, tu stoi ten mój manekin. Dzisiaj zamierzam zacząć ten mój projekt. Oczywiście tego dzisiaj nie skończę, bo to będzie czasochłonne, a wiecie jak to jest. Człowiek do pracy jeździ, nie zawsze ma czas. Cóż to będzie? Tu ktoś w komentarzu pod którymś vlogiem zgadł. To będzie taka pani w sukni zielonej i ta zielona suknia będzie ozdobiona lampkami, bombkami, dekoracjami i w tym roku postanowiłam, że zamiast choinki będzie coś takiego. Czy tak naprawdę choinki też nie ubiorę? Nie wiem, bo może stwierdzę, że jakoś mało mi tutaj tych światełek. Zobaczymy. Okaże się to w praniu, słuchajcie. Zakupiłam taką siatkę metalową w kolorze zielonym. Pomyślałam, że zielona nie będzie tak prześwitywać, widać tych drucików, jeśli będą gdzieś jakieś tam prześwity, bo różnie może być. Nie wiem, czy mi starczy tych gałązek zielonych, które pozamawiałam. Podejrzewam, że nie, więc albo jeszcze będę zamawiać na Amazonie, może gdzieś jeszcze dokupię, ale z tego, co ostatnio widziałam w Tedim i w Kiku, tam już nic takiego nie ma. Więc nie wiem, czy mi się uda. Jeszcze będzie mnie ratował Amazon, może tam coś znajdę. A jak nie, to będzie z tego, co mam. Może nie będzie taka długa ta suknia, może będzie krótsza. Zobaczymy, na ile pozwolą mi materiały, które mam tutaj do użycia. A więc biorę się za robotę, bo troszkę mi tego zejdzie. Ja już, jak widzicie, w kominku, czyżby zgasło? No nie mówcie. A dzisiaj taka pogoda nieciekawa, muszę troszkę uchylić. W kominku już rozpaliłam, żeby było tak, wiecie, klimatycznie. Mam nadzieję, że nie będzie mi tutaj za gorąco. Będę musiała się może przesunąć troszkę w drugą stronę, ale to nic, nic, damy radę. A więc nie przedłużam, biorę się. Co z tego wyjdzie? Słuchajcie, ja sama nie wiem. A ten pomysł podpowiedział mi Pinterest. Przypomniało mi się, że koleżanka kilka lat temu zrobiła coś sobie tak podobnego i mi się to spodobało, tylko że ona miała z żywych gałązek. No ja niestety nie lubię tego zapachu, jak już kiedyś wspominałam, więc będzie to z sztucznych gałęzi. No jestem ciekawa, czy mi to wyjdzie. Naprawdę. Dobra. Biorę się za robotę, bo czas goni, czas goni, ale jeszcze raz mamy to pierwszy dzień grudnia. Ta, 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 ta. Mogłam sobie przynieść rękawiczki takie ogrodowe. Lepiej by mi się to robiło. Zresztą zaraz zobaczymy. Myślę, że najważniejsze to jest zrobić tę formę tej sukienki, a później to już jakoś będzie szło. No jak zwykle na podłogę wszystko leci. Standardowo. I teraz pytanie. A, gdzie tu jest początek, gdzie tu jest... Ale tu widzę takim drucikiem zabezpieczyli. No im się chwali. A ten drucik jeszcze wykorzystam. Zobaczymy, zobaczymy. Powiem Wam szczerze, byłam dzisiaj w pracy i już się nie mogłam doczekać, kiedy wrócę do domu. A tu tak zagięli. I zacznę to robić. Więc... O! No i widzicie, położyłam, już się rozwinęło. <laughs> Dałam ciała, ale to nic. To będzie długie. Może najpierw zobaczę tak. Tu do pasa. Jednak chciałabym, słuchajcie, długą. Dobra, wiecie co, ja to bez Was poprzycinam, żebyście się tutaj nie śmieli, jak ja będę z tym kombinować. I odezwę się do Was, jak już będzie forma zrobiona tej sukni.
Tak się przedstawia ta moja sukienka, spódnica z tej siatki. No zarys już jako taki jest. Nie ukrywam, że trochę miałam problemów, ponieważ ta siatka była zwinięta w rulon i bez przerwy mi się tam to wszystko zwijało, ale dałam radę, dałam radę. Nie ukrywam, że parę wiązanek z naszymi, wiecie, pięknymi, soczystymi słowami poszło. No, różnie to bywa, wiecie, przy pracy, różnie to bywa. Jednak poszłam po rękawiczki ogrodowe, bo się skaleczyłam, niby mały drucik, a lało się ze mnie, jakby tutaj zabili świniaka. No i co? Powoli, powoli będę następne dni tutaj robić to dalej. Na ten moment, na dzisiaj to zostaje. Może szybciej by mi to wyszło i może już bym była dalej w tym procesie tworzenia, ale raz zadzwoniła jedna koleżanka, to druga, no i chciało się nagadać, więc wyszło jak wyszło po prostu, no. Ale jak na pierwszy dzień i uważam, że i tak dobrze mi poszło, tym bardziej, że no trochę czasu zeszło. Tutaj musiałam pozwiązywać te łączenie drucikiem, ciut nie jak, wiecie, szew za igłą. Z tyłu może nie jest tam aż tak pięknie, ale tego i tak nie będzie widać. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie po mojej myśli. Więc na ten moment jest jak jest. Słuchajcie, herbatkę sobie zrobiłam przepyszną, ale niestety już mi ostygła. Chciałam sobie zrobić, wiecie, jakąś taką małą przyjemność podczas tej mojej pracy przy tej sukni. No i tak się zajęłam tą pracą, później tym telefonowaniem, że zapomniałam o herbacie. No i co? Ale to nic, to nic.
W tak przepięknym kubku i jeszcze w smaku ona jest obłędna. Żałuję tylko i tego, że nie kupiłam świeżej mięty, ale moja suszona z ogrodu również jest dobra. Jak się nie ma świeżej, to może być i suszona. Smaczek jest, więc teraz sobie wieczorem będę dokańczać. Akurat mi starczy na ten wieczór. Ale co jeszcze chciałam Wam pokazać? Najważniejsze. Dobrze, a teraz czas na kalendarze adwentowe. Mam dwa. Ten tutaj z Merci dostałam w prezencie, takie w ramach podziękowania od pewnej pani. Więc no, miło mi się zrobiło, w sumie nie potrzebuję, ale no jak dają, to trzeba brać, jak to mówią. Tu zamówiłam sobie kalendarz adwentowy z takimi miniaturowymi perfumkami. Chciałam po prostu sprawdzić zapachy. No i zresztą pomyślałam sobie, no jeden kalendarz adwentowy wypadałoby zamówić, to znaczy zamówiłam dwa. Ale ten jeden nie wiem czemu, no jeszcze do tej pory mi nie doszedł. Nie wiem, cóż się tam wydarzyło, no ale nie narzekajmy. Otwieramy, cóż takiego tutaj się znajduje. A więc może za... O, czekaj, mocniej. Tutaj mamy czekoladkę Merci, więc będzie na osłodzenie dzisiejszego wieczoru. A tutaj, poczekajcie, poczekajcie, przepraszam, podłoga mi piszczy. Czekajcie, jakaś perfumetka czy perfumetka. Dam radę. O, czekajcie, muszę tu z dwóch stron. Dobra, jakoś to zamkniemy. Przeczytam to, czy nie przeczytam? Poczekajcie, wezmę może pod światło, bo tutaj jakoś słabo widać te napisy. Słuchajcie, tutaj mamy Liberty Life Manhattan w takiej właśnie perfumetce. Niby sprawdzałam w opisie, tam miało być 10 ml, ale jakoś mi się wydaje tutaj trochę więcej. No nie będę narzekać, nie będę narzekać. Zaraz sprawdzimy. Niech troszkę się wywietrzy. No taki słodkawy. Ale muszę Wam przyznać, że nie jest zły. Nie wiem, czemu ja do tej pory jeszcze nie wąchałam tego.
Na pewno będę go używać. No i praktyczne, do torebeczki można wsadzić. Jestem na tak, cieszę się bardzo. No i tu mi chodziło również z tym kalendarzem o to, że mogę wypróbować zapachy. Każdy może powiedzieć, dobra, idź babo do drogerii, psikniesz sobie na papierek i sprawdzisz. Ale w domu mogę za 2 dni jeszcze raz sprawdzić ten sam zapach, czy mi odpowiada, czy mi nie odpowiada, a do drogerii niestety trzeba się udać. Dobra, nie będę przedłużać już. Ja nie mogę sobie dzisiaj poradzić z włosami, umyłam je i nic z nimi nie zrobiłam, tylko tak związałam. No ale trudno, czarownica jak czarownica, trzeba się po prostu przyzwyczaić. Dzień dzisiejszy uważam za zakończony. Ja jeszcze dopiję sobie herbatkę, włączę muzyczkę przy tym obrazku pięknym, świątecznym. Zrelaksuję się trochę, no bo jutro znowu trzeba rano wstać do pracy, więc no takie życie, takie życie, słuchajcie, nie ja pierwsza, nie ja ostatnia, ale cieszę się, że już jest grudzień i że coraz bliżej święta, coraz bliżej święta, słuchajcie. To jest ten czas taki magiczny. Jak już widzieliście, nie, jeszcze nie widzieliście, ale zaraz Wam na koniec wkleję, jak przystroił sąsiad z sąsiadką na dworzu. Mam nadzieję, że kamerka odda, jak to wygląda, bo wiecie, wieczorem, jak to wieczorem, różnie to może być. A ja z tego miejsca żegnam się z Wami, widzimy się już jutro. Życzę Wam miłego wieczoru lub dnia, w zależności od tego, kiedy to oglądacie. A więc do zobaczenia. Cześć.
Wam pokazać, jak sąsiad przystroił tutaj z tej strony szczytowej domu taka wielka gwiazda. Słyszycie na pewno w tle dzwony. Jest 19 godzina, nie wiem, o co tam chodzi, no ale dzwonią. I tu z tej strony tak tu jest przystrojone. U Was widać, że to jest takie jasne, ale to jest taki żółtawy kolor. No, bardzo mi się podoba, pięknie przystrojone, więc tylko u mnie jest ciemno jak w 4 literach. Dobra, uciekam, bo samochód jedzie.